Krzyżowie, Jarosławiu, Przeworsku, Jeżowem, Mielcu, Stalowej Woli i Tarnobrzegu.
Warto wspomnieć także, że zbliżający się pierwszego marca został ustanowiony Narodowym Dniem Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Dzień ten nawiązuje do wydarzeń z pierwszego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy to w warszawskim więzieniu na Mokotowie wykonano wyrok na siedmiu członkach czwartego zarządu.
Następnie w okolicach Leżajska zorganizował oddział, który zlikwidował cztery posterunki policji ukraińskiej. Po zajęciu Leżajska przez Sowietów został komendantem milicji, ale po kilku miesiącach został aresztowany przez N K W D i osadzony w więzieniu na zamku w Rzeszowie.
Anna Jaciółka, urodzona w Kuryłówce Jan Sienna. Była łączniczką i sanitariuszką Armii Krajowej oraz żoną majora Franciszka.
Ofiarą swojego życia pokazywały, jak bardzo kochały naszą ojczyznę, jak dla Dzisiaj, kiedy tak bardzo trudno o autorytety, tak bardzo ta wiara
Brawo! Brawo! dwa dziewięć siedem. Brawo! To się już możecie w trójce poznać, jeśli chodzi o wspólny wyjazd.
Brawo! Ale zróbmy więcej miejsca, żeby mogli przebiegać.
Ja jeszcze dodam, że najlepszy czas było to sześć minut i trzydzieści jeden sekund, także naprawdę no, rewelacyjny, tyle możemy powiedzieć. Jeżeli chodzi o wręczenie yy, pucharów, wręczymy na końcu, jak już wszyscy odbiorą medale.
I trójeczkę poproszę, trzecie miejsce.
Tak uroczyście poczekamy, aż wszyscy wrócą z biegu, aż wróci nam ostatni uczestnik. Także z pucharami jeszcze się wstrzymamy z wręczeniem. I za chwilę dalsza część uroczystości, także yy, poczęstunek, także jeszcze się nie rozchodzimy, jeszcze cały czas obchodzimy bieg Żołnierzy Wyklętych.
Wraz z Pracownią Dokumentacji Dziejów Miasta. Współorganizatorami, a jednocześnie sponsorami wydarzenia są Miasto Leżajsk, Starostwo Powiatowe w Leżajsku, Gmina Leżajsk, Miasto i Gmina Nowa Sarzyna.
Proszę, żeby się nie rozchodzili uczestnicy, bo będzie wspólne zdjęcie tutaj z góry, z balkonu wszystkich osób biorących, więc proszę jeszcze pozostać na placu i za chwileczkę dalsza część uroczystości naszej. A chciałbym medal, zapraszam tutaj do przodu na schody, cały czas czekają na Was medale pamiątkowe. Jeszcze mamy dwadzieścia parę medali, także zapraszamy cały czas po odbiór medali. Ci, którzy teraz właśnie jeszcze biegną, kończą bieg, niech tutaj podejdą po pamiątkowy medal. Zapraszamy po medale. Jeszcze ostatnie osoby z wózkiem widzimy biegną. Pierwsze miejsce Bartosz Kusia. Drugie miejsce Mateusz Cieryk. I trzecie miejsce Dariusz Baj.
Pana Jacka Więcława zapraszamy również tutaj do nas na schody. Zapraszamy teraz najmłodszych uczestników biegu. Na Klarę Nycz mam informację, że musimy jeszcze chwileczkę poczekać, ponieważ jako najmłodsza uczestniczka jeszcze nie zdołała przebiec trasy, więc jeszcze chwileczkę poczekamy. Najmłodszym uczestnikiem jest Daniel Witkowski. Czy
Zapraszamy przedstawiciela gminy miasta i gminy Nowa Sarzyna, pan.
Składamy skromne podziękowanie i liczymy na to, że w przyszłym roku ten bieg również będzie pod patronatem pana posła i odbędzie się tutaj. Dziękuję bardzo.
Tutaj wszystkich na środek tutaj w to miejsce. Będzie pamiątkowe zdjęcie z tego balkonu, więc troszeczkę zdjęcie. Zapraszamy do zdjęcie na środek ziemi. Zapraszamy wszystkich. No nie, Irek, wybieraj się, jeszcze jest wolny numer. Sytuacji, kiedy jeden okupant opuścił nasz kraj, a jego miejsce zajął drugi.
Chcielibyśmy w skrócie przybliżyć ideę projektu Tropem Wilczym.
To już czwarta edycja wydarzenia, które zapoczątkowała Fundacja Wolność i Demokracja działająca w Lublinie.
Pierwsza edycja była działaniem testowym, spontanicznym. Był to bieg na orientację na terenie leśnym i miał charakter kameralny.